Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania i zapraszam Was na pierwszy film, e, można powiedzieć, z takiej nowej serii pod tytułem Piwowarstwo domowe. Co prawda ileś tych materiałów jest już na blogu, ale muszę przyznać, że mm, ten materiał powstaje jakby właśnie z myśli, Waszych myśli, jest, można powiedzieć, dzięki Wam stworzony. E, w zeszłym tygodniu publikowałem filmik pod tytułem Stwórz sobie kanał, subskrybencie, obudź się. I właśnie padła jedna z propozycji pod tytułem, żeby opowiedzieć nieco e, o warzeniu jako o zestawie, czyli co należy kupić, co należy posiadać, et cetera. Pomysł bardzo zacny, dziękuję. Pierwszy z tych pomysłów właśnie zamierzam wykorzystać oraz każdy następny jakoś tam realizować, ewentualnie modernizować i też przekładać na kanał. Jeżeli nadal macie takie propozycje, to zapraszam Was do pisania tutaj albo obejrzyjcie sobie tamten materiał, który mówiłem. Stwórz sobie kanał, dajcie znać, napiszcie, chętnie naprawdę przyjmę Wasze tutaj no, uwagi, a także pomysły do tego, co warto tutaj realizować. No i właśnie jeden z tych pomysłów dotyczył tego, żeby opowiedzieć nieco o sprzęcie potrzebnym do warzenia. Stwierdziłem, że w sumie to faktycznie nie ma czegoś takiego na blogu, bardzo dobry pomysł, dzięki raz jeszcze. No i teraz właśnie siedzimy, podzielę ten materiał na dwie części. Ten dotyczy warzenia z brewkitu, następny będzie dotyczył już warzenia z zacieraniem. Stwierdziłem, że warto podzielić może w ten sposób na sekcje od razu, ponieważ sam zaczynałem od warzenia piw z brewkitu. Jak najbardziej jest to wartościowy pomysł, wydaje mi się, że fajny wstęp na rozpoczęcie swojej przygody z całym piwowarstwem. No i zgromadziłem tu właśnie takie najbardziej potrzebne sprzęty, które musicie po prostu mieć, żeby uwarzyć piwo. Nie mam tu oczywiście brewkitu, bo z racji tego, że no nie mam po prostu, ale to myślę, że to każdy z Was już musi sobie taki odpowiedni zestaw zakupić. Ceny początkowe wahają się mniej więcej chyba od sześćdziesięciu złotych do siedemdziesięciu paru, osiemdziesięciu paru, to już w zależności od tego, jaki dokładnie kupicie. Słuchajcie, totalne podstawy. Zacznijmy od początku. Od wiadra. Może najpierw od wiadra, potem przejdę do mieszadła uniwersalnego, tak zwanego piwowarskiego. Tutaj mamy wiadro dwudziestopięciolitrowe, taka jest tu skala. Też zaczynałem od kupienia zestawu. Są naprawdę całkiem ciekawe niektóre zestawy, aczkolwiek powiem Wam na początku, że mm, teraz tak patrząc z biegiem czasu, chyba lepiej sobie skompletować pewne rzeczy samemu. Powiem Wam za moment dlaczego. Są zestawy, tylko dokończę się tylko właśnie temat różnych sklepów. Ja kupowałem w Browamatorze, ale są chociażby i sklepy jak homebeer kropka p l, z którego ostatnio kupowałem słody, też mają zestawy i bardzo Wam mocno polecam ten sklep, bo naprawdę muszę powiedzieć, że Homebeer naprawdę fajnie się sprawdził, jeżeli chodzi o mm, całą sprzedaż, opiekę, e, po prostu szybkość wysyłki, pakowania, dostarczenie tego. Minęły dwa dni od zamówienia, dwa dni później wszystko miałem w domu. Także magia moim zdaniem. I naprawdę bardzo fajne, wszystko było świeże, mm, najnowszy chmiele z dwa tysiące osiemnastego roku, zbiory, wszystko już mieli, naprawdę to było chyba w lutym już albo w marcu, także fenomenalne moim zdaniem e, szybkość tego wszystkiego.
Mocno polecam, jeszcze jest Twój browar także, a także parę innych sklepów, warto poszukać, zagłębić się w temat. Jeżeli chodzi o wiadro, podstawa, musicie je mieć, nawet do brewkitu, z tego względu, że w nim w fermentorze będziecie właśnie fermentować piwo. E, takie wiadro mniej więcej, plus pokrywka, bo tutaj pokrywki nie wziąłem akurat, plus pokrywka, e, plus kranik do, od razu do spustu, e, oczywiście to jest uszczelka, e, plus, mm, plus, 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 a zostało pewnie razem z kranikiem rurka fermentacyjna, e, zostało to w domu. E, taki zestaw wiadro plus to, co wymieniłem, kosztuje mniej więcej około dwudziestu ośmiu złotych. E, to jest taki koszt przybliżony, teraz wiem, że jest chyba promocja na Browamatorze nawet. E, do tego wszystkiego warto dokupić, już Wam mówię, tutaj sobie chowam takie drobnostki, które mogą gdzieś się zgubić. Mm, tutaj jest tak zwany reduktor osadu. Koszt tego maleństwa to jest dwa złote, pomaga bardzo fajnie, jeżeli faktycznie zredukować ilość osadu, bo jak będziecie mm, potem ściągać piwo do butelek, to nie będzie Wam zaciągało po prostu całą, z całą impetem, z całej, z całej siły tutaj tym wielkim otworem, tylko jak włożycie to, to od góry mniejszą mocą będzie tutaj coś leżeć. Jest szansa, że tutaj cały osad chmieliny, jeżeli nie będziecie mocno chmieli, wszystko się ułoży pod, no i od góry będzie już faktycznie czystsze piwo zdecydowanie. Bardzo łatwa, jakby taka drobnostka, naprawdę świetnie moim zdaniem upraszcza temat, także reduktor dodatkowo dwa złote. Sprawdźcie sobie zawsze jeszcze wcześniej, bo nie we wszystkich jakby kup-, sprawdzacie mocno, jakie kupujecie, bo można kupić osobno wiadro, osobno pokrywy, osobno rurki, osobno kraniki. Ja Wam mocno polecam od razu kupować kra-, wiadra właśnie z kranikiem. Zwracajcie na to uwagę, nawet jeżeli w zestawie były dwa, zwracajcie, żeby były dwa wiadra z kranikiem, z ferm-, fermentory z kranikiem, ponieważ naprawdę mocno ułatwia życie, no nie oszukujmy się. <clears throat> Także to pierwsza rzecz. Potem, żeby oczywiście takie piwko również zlać, potrzebny jest wężyk. To jest wężyk spożywczy. On normalnie, ta końcówka powinna być prosta. <laughs> Powinna być prosta, ale nie jest ze względu na moją głupotę, ponieważ kiedyś, no, od, wiadomo, odkażałem, wyparzałem sprzęt do warzenia, no i faktycznie zalałem przypadkowo, mówiąc szczerze, trochę wrzątkiem. No i temu plastikowemu, giętkiemu materiałowi e, sobie z gumy, nie, z gumy, no z plastiku tak naprawdę spożywczego nic się nie stało, ale ta utwardzona część, bo to już ta końcówka jest twarda, no wygięła się. No cóż, wygięła się na szczęście nie na tyle mocno, że spokojnie jestem w stanie sobie e, nadal zlewać, <laughs> ale to faktycznie była moja głupota z tej strony, także nie zalewajcie wrzątkiem tego wężyka. Wiadro jak najbardziej możecie. Koszt takiego wężyka wraz z końcówką, ponieważ to jest wężyk z taką końcówką grawitacyjną, chyba tak się jakoś to nazywa dokładnie.
Z kranikiem, nie, nie z kranikiem, tylko chyba z końcówką grawitacyjną, już Wam pokazuję. To koszt takiego wężyka to jest około szesnastu złotych mniej więcej. Tu jest jedna część, którą się montuje tu na końcu, wcześniej tylko trzeba wsadzić, to jest taka drobnostka, która zatyka nam to. Grawitacyjna polega tu na tym, już tylko dokończę, tu jest ten sprężynka, wkłada się do środka, na, na, na końcu umieszcza się, na końcu tej plastikowej części w ten sposób mocno i tak to działa grawitacyjnie z tego względu, że kiedy zlewacie piwo prosto z tego fermentora za pomocą tego kranika z reduktorem osadu, to wtedy jesteście w stanie bardzo łatwo jakby no, kontrolować ilość zlewanego piwa jednocześnie. Po prostu przyciskacie do dna butelki i lecicie, jakby pozwalacie tylko, żeby wyleciało tyle piwa, ile macie ochotę i ani po prostu mililitra więcej. Puszczacie, od, odrzucacie do góry, to się chowa, sprężynka odpuszcza i wtedy piwo już nie leci. Także bardzo fajna, pomocna sprawa, super moim zdaniem. Nie rozumiem ludzi, którzy zlewają za pomocą prosto z kranika. Jeszcze to jest totalna głupota, bo jeszcze przy okazji napowietrza się piwo. E, tutaj naprawdę można bardzo mocno zredukować napowietrzenie piwa, e, żeby się nie natleniło gotowego piwa, bo nie można tego po prostu zrobić. E, także świetna sprawa, polecam mocno. E, Zostawiłem sobie garnek teraz też tutaj delikatnie z boku, ale w sumie z drugiej strony mm, dużo z Was na pewno ma garnki takie parulitrowe do brewkitów spokojnie w domu, czy do bigosu, czy do jakichś wielkich rosołów rodzinnych, jakichś komuniach, bierzmowaniach i innych takich różnych sytuacjach. E, ten garnek chyba ma około dziesięć litrów z tego co pamiętam. E, słuchajcie, właśnie tak naprawdę zależy od tego, ile tego brewkitu kupicie. Jeżeli jedną taką puchę, mm, różne są wielkości, tam jest chyba jeden przecinek siedem kilograma, dwa kilogramy, różne są, no to generalnie mm, taki jeden dziesięciolitrowy garnek spokojnie Wam starczy. Zawsze do tych brewkitów dołączone są instrukcje i powiedziane, w jakiej ilości wody należy rozpuścić ten brewkit. E, natomiast jest jedna taka w sumie ciekawa sprawa, ponieważ mm, garnki tak naprawdę e, no w sumie raczej są dosyć drogą sprawą, jeżeli chodzi o zestaw do warzenia i ogólnie o piwowarstwo domowe. Także można powiedzieć, że mm, taki garnek dziesięciolitrowy może kosztować od stu do stu dwudziestu złotych, w zależności oczywiście. I tu jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ garnki na przykład już czterdziestolitrowe, czyli około czterech razy większe, potrafią kosztować takie emaliowane, zwykłe, naprawdę zwykłe garnki można już kupić za sto sześćdziesiąt złotych. Także to już jest sprawa do rozważenia dla Was, czy lepiej kupić jeden mały i pobawić się, albo macie już po prostu, dlatego nawet nie musicie kupować, to jest opcjonalnie. Czy może kupić od razu jeden duży czterdziestolitrowy, bo jest tego kilkadziesiąt złotych droższy, a już będziecie mieli na przyszłość, jak przejdziecie na warzenie z zacieraniem. E, także to jest sprawa no, taka dodatkowa, może być opcjonalna. Podstawową sprawą jest mieszadło Mm, piwowarskie uniwersalne, e, no wykorzystywane zawsze po prostu i też moim zdaniem jest takim fajnym protipem dla Was do zrobienia. Mm, jak będziecie wlewać wodę, a, czy też do wiadra, czy też do garnka, czy gdzieś indziej jeszcze będziecie sobie skalować, najłatwiej po prostu w dużym garnku, nie, i będziecie mieli pewność, ile wody wlewacie, nie wiem, dwa litry, cztery, pięć, dziesięć, et cetera. Radzę Wam sobie zrobić takie skale tutaj na mieszadle piwowarskim, to jest bardzo przydatna sprawa. E, wtedy macie pewność, ile dokładnie wody na pewno jest w, e, danym miejscu. To jest świetna sprawa, ja też sobie kiedyś zrobiłem tu pięć litrów, dziesięć, e, piętnaście do dwudziestu litrów, mam taki gar właśnie czterdziestolitrowy, także wtedy mam pewność, ile do końca, mm, ile wlałem wody, ile to jest, ile mam w danej chwili w czasie gotowania nawet. E, polecam, bo naprawdę bardzo przyjemna sprawa. E, inna rzecz, której na pewno będziecie później potrzebować przy rozlewie, e, czy do wyczyszczenia oczywiście fermentora po gotowaniu brewkitu, e, to jest oksi. Są zależne, są różne wielkości, są takie dwudziestogramowe, stugramowe, czterystogramowe, nawet kilogramowe albo większe. E, w internecie najczęściej można spotkać te właśnie wielkości, które wymieniłem, do kilograma. Mm, w sklepach różnych, e, czy z chemią można kupić nawet większe niż kilogram, chociaż musicie spojrzeć na pewno, czy dobre, dobry zestaw kupujecie, e, czy dobre oksi. Mm, to kupowałem chyba w Browamatorze sto gramów, chyba kosztuje sześć złotych. Kilogram w jakimś sklepie nawet można kupić chyba, nie, właśnie za osiem albo za dychę. To jest sobie nawet tania zabawa, e, nie jest takie super drogie i warto, warto, koniecznie wręcz mu-, musicie to mieć po prostu. Inną rzeczą, którą będziecie stuprocentowo potrzebować, mm, to jest też, e, kapslownica. I tu jest też takie, można didaskalię zrobić, e, gwiazdkę, ponieważ jest jedna istotna sprawa. To jest chyba kapslownica Greta, jej koszt to mniej więcej czterdzieści dwa złote. E, tylko tak, ja kupiłem to od początku, jakby w tym zestawie pierwszym startowym, no i problem był taki, że, e, on generalnie bardzo, bardzo ciężko chodzi, zacina się. E, moim zdaniem używałem tego może parę warek i potem kupiłem kapslownicę stołową, którą pokażę w następnym materiale. E, to jest dla osób, które na pewno mają krzepę w łapach, nie boją się tego. Ja po tym złamaniu jeszcze, mm, aż takiego nie mam siły ścisku, ścisku w lewej dłoni, także tym bardziej by mi ciężko to szło. E, ale to jest dosyć upierdliwe, męczące, długotrwałe i często się zacina. O właśnie, widzicie? Zrobiło tak i się zacina. I to, to nie jest eksploatowane na stu warkach. To miało ze sobą parę warek, potem się umyłem i zmieniłem. E, dlatego moim zdaniem warto wydać te w przeliczeniu sześćdziesiąt do osiemdziesięciu złotych więcej, bo to jest czterdzieści dwa, więc takie kapslownice stalowe kosztują chyba od stu złotych do stu trzydziestu. Mam taką za sto trzydzieści, bardzo fajna moim zdaniem. Polecam mocno, od razu zainwestować tą lepszejszą, lepsiejszą. <laughs> No i słuchajcie, kończąc prawie, że będziecie oczywiście potrzebować kapsli, koszt około czterdziestu czterech pięćdziesięciu, w zależności pię-, pięćdziesiąt sztuk. pięćdziesiąt sztuk to jest cztery pięćdziesiąt, więcej tam chyba sto sztuk to jest siedem osiem złotych mniej więcej, pi razy drzwi. Mm, oczywiście musicie je mieć, pamiętać o tym koniecznie, żeby potem piwko zabutelkować. E, no i rzecz jeszcze jedna, mm, jakby Zostawiam, zostawiam teraz, cały czas mówię o brewkicie, także jestem na końcowym fazie, można powiedzieć, bo będziecie oczywiście też potrzebować balingomierza. Balingomierz to jest koszt około dwudziestu sześciu złotych, menzurka koło dziewięciu złotych dodatkowo. E, Także jeszcze Wam wyjmę, oczywiście pokażę e, zestaw, jak to dokładnie wygląda. Balingomierz w tej skali tu jest chyba od, od zera do trzydziestu pięciu balingów, także naprawdę sporo. Oczywiście tu jest też alkohol. Na tej skali jest dokładnie też skala amerykańska, jeżeli chodzi o e, też gęstość, gęstość piwa, także można to wykorzystać. No i koszt, jak mówię, balingomierz dwadzieścia sześć, rurka, menzurka dziewięć złotych. E, całość zestawu, w zależności, czy kupicie właśnie większy garnek, e, czy bez garnka. O, o, garnek odrzucam, także czy na przykład byście kupili kapsownicę e, stołową, czy też ręczną, to jest, słuchajcie, możecie się zmieścić stu, od stu czterdziestu trzech złotych do tam chyba dwustu trzydziestu mniej więcej. E, sto czterdzieści trzy do dwustu trzydziestu w zależności od tego, czy weźmiecie kapsownicę stołową, czy ręczną, plus garnek, jeżeli macie, koszt wam odpada, jeżeli nie, to plus tą stówę na pewno musi doliczyć, albo te sto sześćdziesiąt, jeżeli chcecie wziąć ten taki większy, czterdziestolitrowy. E, myślę, że to jest taka podstawa, ponieważ no, nic więcej tak naprawdę do szczęścia Wam w danej chwili nie jest potrzebne. E, jedna rzecz, mm, jedna rzecz w sumie jedynie, e, co Wam będzie potrzebne, e, to termometr do zmierzenia temperatury drożdży. E, to jest koszt też koło dziesięciu złotych. Fakt, tu nie, nie mam jednej rzeczy, przepraszam, zapomniałem przynieść zestawie, dobrze sobie przypomniałem. To jest termometr mały, e, taki do dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni, żeby zmierzyć temperaturę, e, na pewno w jakiej stoi woda, żeby potem odpowiednio zrehydratyzować drożdże do dodania. O drożdżach się nie, nie, nie gadam jakby teraz coś w tym temacie, bo to jest w zestawie, zawsze z brewkitem podają, dają do zestawu. Także to chyba tyle na początek. Jeżeli macie pytania, uwagi albo pomysły, co jeszcze powinno znaleźć na kanale, dawajcie znać. Do zobaczenia. Hej!